A, sypie. Panie Wojtkowiak! Skąd ma pan tą choinkę?
Od RMF-u dostałem.
Ubraną od RMF-u z lampkami z napisem Urzędnicy Kielczanom?
O, widzisz pan, co oni w tych sejfach trzymają?
Dobra, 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 panie Wojtkowiak. A ta siekiera?
To nie jest siekiera.
A co to jest?
Breloczek do kluczy. To ja lecę.
To jakie lecę? Stój pan, panie Wojtkowiak, tutaj, zaraz porozmawiamy. Dzień dobry, panie Januszu.
No, dzień dobry, witam.
Dzień dobry. A widzę, że pan w pośpiechu lekkim jakimś takim.
No troszkę, bo właśnie jadę do rodziny na święta i...
A, autkiem pan jedzie.
No właśnie autkiem i chciałem właśnie już jakby...
A, super, to mam dla pana propozycję nie do odrzucenia.
No... Słucham?
Dmuchał pan dzisiaj?
A o czym pan mówi?
No właśnie, jest takie urządzonko, zaraz zobaczymy, czy pan pojedzie tym autkiem. No.
<laughs> Ale no...
Co, ale, śmiało, władza prosi, to dmuchamy. No. No i pięknie, 0-0, pięknie jest.
O, jak na Wembley. <laughs>
<laughs> No, nie wiem, nie zrozumiałem.
Panie dzielnicowy, niech pan dmuchnie, bo po tym programie u Młynarskiej to wam ufać nie można.
Da? Panie Matwiejczak!
Co?
Panie Matwiejczak, władza nie ma nic do ukrycia.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo, o, proszę, proszę. 07, cholera jasna. Nie, to jakaś wadliwa produkcja jest.
Mówiłem, mówiłem?
Panie Matwiejczak, a pan się nie wybiera gdzieś? Nie jedzie pan gdzieś?
Panie władzo, ja to jadę cały rok. <laughs> Na razie.
No już, już, panie Matwiejczak, pan leci.
Cowy, panie dzielnicowy! Jak pięknie dzwonki dzwonią.
<laughs>
Panie dzielnicowy, panie dzielnicowy, ja potrzebuję człowieka z doświadczeniem.
Jakieś tam doświadczenie życiowe mam. <laughs> Ale cieszę się, policja może w czymś pomóc, to bardzo chętnie.
<laughs> No. Tak. Karpia trzeba zabić. To są zwłoki. To znaczy będą. Niech pan użyje tych waszych takich, no nie wiem, tam najpierw może przesłuchanie, czy od razu pałujecie?
Nie, no ale jak, proszę pani?
Ja już go przygotowałam, on już ma na głowie założoną kominiarkę. Niech pan się tym zajmie. O, a pan, panie Januszu, gdzie pan
Ale jak?
No, dzień dobry.
jedzie? Dzień dobry.
No właśnie do rodziny na święta.
Jak tam panu idzie?
Łapie kontakt wzrokowy. Cholera, tak niewinnie pyka tymi ustami.
Ja pan... Niech pan to robi, jak pan umie najlepiej. I niech pan użyje wszystkich swoich sposobów sprawdzonych, naprawdę.
Naprawdę?
Tak, tak, tak.
Na glebę! Na glebę! Do góry!
No, chyba będzie. Od razu wyfiletowałem.
Ale on żyje! Przecież pan nie trafił!
To teraz go pani, nie wiem, tam podtopi czy co? To jest, zabije pani jakoś tego karpia, cholera jasna. No, proszę pana, co pan znowu tu na osiedlu wyprawia, no?
No chyba pan widzi, że piaskiem sypie.
No ale przecież śniegu nie ma.
No, a piasek jest.
No dobra, panie Januszu, pan jedzie już tam, bo rodzina czeka.
No właśnie, ja jadę także zdrowych, wesołych i panom władzom, no,
Zdrowych, radosnych.
No.
tam.
A panie Wojtkowiak, pan zaczeka z tą choinką!
Bezpiecznie.
Panie Wojtkowiak, my sobie jeszcze porozmawiamy!
Tak, słucham?
Cześć, kociaku. Tu twoja Śnieżynka. Chciałam ci życzyć na święta samych cudownych prezentów. Ten najważniejszy jest już zapakowany w piękną koronkową bieliznę, która opina moje apetyczne ciałko.
Edytko, sprawdzaj numer, jak dzwonisz do tatusia, dzwonisz córeczko.
Szczęść Boże.
Dzień dobry.
Ja mam takie pytanie.
To znaczy, ja ostatnio nie dałem na tacę, bo drobnych nie miałem, ale teraz mam, to mogę dorzucić.
To nie o to chodzi. Chciałem zapytać o podwiezienie.
<laughs> Nie, to nie ma problemu. No.
Tylko że ja jestem z pewną kobietą.
To ja 2 tygodnie w kościele nie byłem, widzę, się pozmieniało.
Z jaką kobietą? Z jaką kobietą? Ja jestem damą, kuźwa!
Ta starsza pani to rozumiem księdza gosposia.
Starsza pani, trzymaj mnie ksiądz, bo jak zaraz do niego dopadnę, jak mu wpieprzę, zaraz to zobaczy jeden.
Krystyno, Krystyno, Krystyna była u spowiedzi.
Ale ja przy spowiedzi skłamałam.
Słucham?
Nie, no bo faktycznie, jak jest tych 10 przykazań, no to prawdą jest, że faktycznie nie zabiłam, a i jeszcze nie cudzołożyłam. No, chociaż było blisko.
Jak blisko?
Ja staremu ostatnio kupiłam takie tabletki, co się bierze na 40 minut przed. A ten durny myślał, że turtina z korby nie wpieprzył całe opakowanie.
No i?
I zamiast cudzołożenia to mu haluksy na kciukach wyszły.
Ja leżałam przygotowana, nic.
To ja zapraszam, może jedźmy.
Oczywiście, że jedźmy, ksiądz prowadzi.
No, ale jak, no?
2 dni temu zdał prawo jazdy, no to niech się chłopak wprawia, a ty do tyłu.
Jak do tyłu, no?
A chcesz zostać na zewce? Proszę bardzo, wsiadaj, jedziemy. No, Janusz.
Ale co tak ksiądz pędzi?
No muszę pędzić, żeby omijać tych, co jadą na nas.
Janusz, ja wiedziałam, że ty jesteś człowiekiem wielkiej wiary, ale żeby autostradą pod prąd?
To my jedziemy pod prąd!
Janusz, w tobie to jest prawdziwa iskra Boża, jak u świętego Pawła. Dopiero wsiadł, a już się nawrócił. Ale że piskuje, to mu całe paliwo wyjeździmy.
Ale przecież my zginiemy, no!
Całe szczęście jest z nami, ksiądz to ci da od razu ostatnie namaszczenie. <laughs> No, to co tam w radyjku puszczają, co tam mówią?
Uwaga kierowcy, na autostradzie A2 porusza się auto osobowe o kolorze niebieskim pod prąd. Prosimy o zachowanie szczególnej ostrożności.
Janusz, patrz, co za ludzie, co za ludzie, depnij mocniej.
A po co?
No przecież trzeba uciekać przed wariatem.
Tu KSM-FM. Pamiętajcie, że cały czas trwa akcja Bezpiecznie na święta. Policja zapowiadała już od dawna wzmożone kontrole na drogach, zatem noga z gazu i pamiętajcie o haśle piłeś, nie jedź. A jeżeli nie macie prawa jazdy, to polecamy podróżowanie ekspresem po Nidzie, w którym żadna kontrola drogowa nam nie straszna. A o dobry nastrój w podróży zadba teraz kabaret Nowaki.
Dzień dobry, można?
No a pan w jakiej sprawie?
Na przesłuchanie.
No to proszę zacząć śpiewać.
Przeżyj to sam, przeżyj to sam. Nie
Proszę pana, pan jest na posterunku policji.
Przepraszam. Jadą, jadą chłopcy, chłopcy radarowcy, niebieska czapeczka, przy boku pałeczka. Ta, na, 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 na.
Proszę pana, proszę pana, proszę pana! Pan chce mnie zdenerwować?
Po prostu tak czuję się nieswojo po tym postrzale.
Jakim postrzale?
To może ja opowiem.
Puść go! Puść go!
A w dupę mnie pocałuj!
A, już pamiętam, trafił pan na posterunkową Grzyszczak, ale było śmiechu na komendzie.
Z czego tu się śmiać? Trafiła mnie w tyłek.
No a my zawsze mówiliśmy, że ona strzela do dupy. No dobrze, to proszę opowiadać od początku, jak to było.
No to normalnie z żoną na święta jechałem autostradą i...
Autostradą na święta? <laughs> Ale kłóciliście się w samochodzie, tak?
Nie no, rozmawialiśmy jak w małżeństwie.
No i kto normalny na święta autostradą jedzie? Powiedz mi, kto normalnie jedzie autostradą na święta? Przecież są jeszcze inne drogi, są takie żółte, czerwone, widziałam, na mapach pokazywali, w Telekspresie mówili, że są jeszcze inne, ale oczywiście nie, bo twoja racja jest najważniejsza i najmądrzejsza. Oczywiście ty się mnie nie słuchasz, bo twoja racja jest oczywiście najlepsza i najmądrzejsza. Tak jak zawsze, ja się w ogóle nie liczę, w ogóle mnie to by mogło nie być. Oczywiście, wiesz co, wiesz co? A mamusia mówiła, że ty masz jakieś takie debilne te rysy.
To wtedy się pan zdenerwował?
Nie, dlaczego? Wszystko było normalnie.
No dobrze. To ile od tego momentu zostało wam do bramek?
Jakieś 5 godzin.
A dokładnie?
1,5 kilometra.
No dobrze, to co tam się działo w samochodzie?
Już mówię.
No, powiedz mi teraz, gdzie jest ta choinka. Powiedz mi, gdzie są te prezenty. Powiedz mi, gdzie ta cała atmosfera. Powiedz mi, gdzie to wszystko jest. Oczywiście, gdzie? W samochodzie! Przecież ja się spociłam jak ruska mysz. Wiesz co, wiesz co? A ja mogłam wyjść za tego Robercika. On by mnie na święta czarterem powiózł. A może chcesz kanapeczkę ci dać? Ja ci taką z miłości zrobiłam kanapeczkę, taką naprawdę ze wszystkim, co miałam w domu. Naprawdę ci tak zrobiłam, z serca ci zrobiłam, bo ciebie kocham nad życie, jedziemy na święta i będzie miłość i radość, będziemy przebywać ze sobą i będzie cudownie. Teraz jest pora, drugiego śniadania jest pora, to ci zrobiłam, żebyś sobie zjadł, żebyś sobie jechał spokojnie, wiesz? Bo cię kocham, najbardziej na świecie cię kocham, z serca cię kocham, tak cię kocham, najbardziej na świecie cię kocham. I naprawdę jak będziesz sobie jechał, to żebyś nabrał sił, naprawdę, no bo wiesz, pamiętaj, że my się kochamy, naprawdę się kochamy i ty mnie kochasz nad życie, ja ciebie nad życie i teraz ci zrobiłam tę kanapeczkę, żebyś jechał, żebyś tutaj mi nie zemdlał, nie spadł, żebyś mi tu. A czemu ci się ten ryj nie rusza? O tu! O tu! Tu jest ta droga żółta 743, tu jest ta droga żółta 473. Zapamiętaj sobie dobrze tę liczbę, bo przez tyle dni do sypialni nie wejdziesz. Nie, telefon dzwoni, telefon mi dzwoni, mamo, mamo, no, no. On nie chciał mojej kanapeczki. A ja mu taką pyszną zrobiłam, o 5 rano się zdzierałam, krowę szukałam, doiłam, żeby mu zrobić tę kanapeczkę, a on tak gardzi, on nie chce, no. Tak, tak, już mówiłaś, że jest debilem. Co? Jak nam się w łóżku układa? A skąd ja mam wiedzieć, jak on w garażu śpi?
Cały czas prosto.
Nie no pewnie! Nie no pewnie! O psy i baby, to się słuchasz! Oj, Robercik, Robercik. A ty mnie całuj, ty mnie całuj, mnie całuj.
No, ale pan nie ma na imię Robercik.
No właśnie.
A, no i wtedy dojechaliście do bramek.
Co pan, to dopiero pierwsze 5 minut.
No dobrze, to niech pan się skupi na momencie, jak już dojechaliście.
Dobrze.
Brawo! Pierwsza baza zdobyta, pierwsza bramka nasza! To nic, że przed nami jeszcze 9. Pierwszą bramkę mój stary zdobył! Fala! Robercik, ty tutaj?
I wtedy pan wysiadł z samochodu.
Nie, po co?
Ja już teraz pana poznaję, pan wygrał ten konkurs.
Jaki konkurs?
Na największą pierdołę świata. Dobrze, co było dalej?
Już mówię.
Kasiuleńka, jak ty pięknie wyglądasz!
Oj, daj spokój, wariacie, przecież spocona jestem cała, no wiesz. <laughs> No mieliśmy święta spędzać na Malediwach, ale oczywiście mój mąż wybrał swoją wspaniałą rodzinę.
To ty masz męża?
No jakoś tak się głupio z dziewczynami po pijaku założyłam, która z nas wyrwie większą sierotę i patrz, wygrałam.
Ile płacę?
Matko, to mówi. <laughs>
Trochę tresowany.
No, 19,99.
Za co?
No, zajazd autostradą.
Ale ja głównie stałem.
Przecież siedzisz, durniu.
Nie zapłacę.
No, nawet mi nie mów, że nie wziąłeś pieniędzy. No taki wstyd przy Roberciku.
Kasiuleńka, jak ty masz problemy finansowe, to ja ci chętnie pożyczę. Przecież ja cię widywałem nago. <laughs> No.
Widzisz, Robercik to potrafi docenić kobietę. On nawet reaguje, jak jestem nago. Ja się z tobą rozwiodę. Patrz, nie wzdychaj mi tutaj, nie wzdychaj. Jak chcesz, proszę bardzo, mamy świadków, proszę bardzo, powiedz, co mi chciałeś powiedzieć. Proszę bardzo, co ty masz na myśli, wreszcie powiedz. Wyduś to z siebie, proszę.
Zamknij dupę.
Co? Ja nie dam tak chamie mówić do Kasiuleńki. I wtedy pan wysiadł z samochodu.
Nie.
Nie no, pan to chyba z Bodzentyna jest, no. No i znalazły się pieniążki. Ale wie pan co, nie będę miał wydać, to będę grosik dłużny.
I wtedy wysiadłem z samochodu. Oddawaj mojego grosza, złodzieju, oddawaj! No żryj tą kanapeczkę!
Piękne! No i wtedy ten postrzał i to wszystko.
No to dziękuję panu za zeznania, a pan teraz wyjdzie, za drzwiami czekają moi koledzy.
Oni zaprowadzą mnie do więzienia.
<laughs> Nie, oni chcą autografu od pana. W życiu nie spotkali tak cierpliwego człowieka.
No ale to chwileczkę, to o co jestem oskarżony?
Wie pan co? W zasadzie o nic.
No ale jak to? Przecież żona była, zeznawała.
Tak, zeznawała nawet w obecności sędziego.
O matko, i co?
Dostała 5 lat za obrazę sądu.
Z tymi dystrybutorami.
Pada śnieg, pada śnieg, dzwonią dzwonki sań. Co za radość, gdy saniami można jechać.
Przepraszam, to panów autorski repertuar?
Tak, jesteśmy nowoczesnymi kolędnikami.
Kolędnikami, to kto to jest?
Turoń.
Turoń, a to, co to jest?
Gwiazda.
Betlejemska.
Nie śmierci.
No i co, i wy tak chodzicie po domach normalnie z tym?
Tak, normalnie mamy swój repertuar, śpiewamy. Zaczynamy zwykle Jedi pasterzom mówił. Potem wjeżdża Luke się rodzi.
Luk się rodzi, jak to pasuje, no.
Luke się rodzi, moc truchleje.
Lubię to.
No i na koniec, na wyjście, żeby taki był klimat świąteczny, to mamy hit Joda Malusieńki. Zaśpiewać?
Nie, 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 nie trzeba, no.
Joda malusieńki wyciągnął miecz świetlny.
Dobra, dobra, proszę, proszę bardzo, ma pan tutaj, proszę bardzo, już naprawdę i powodzonka, wszystkiego tam, wesołych świąt wam życzę, no, do widzenia.
Dziękujemy. No to co, ekipa? Lecimy.
Dzień dobry. Czy mógłbym nas pan podwieźć?
<laughs> No, oczywiście.
Aha, bo my się jeszcze nie przedstawiliśmy. A my jesteśmy miski.
Naprawdę?
Ale nie takie do sałatki, czy dajmy na to orzeszki na przykład.
No.
Tylko takie prawdziwe. No, na przykład tutaj koleżanka Angela jest drugą wicemiss Karpia 2013.
No to.
A ta o tu jest trzecią wicemiss Stajenki Betlejeńskiej.
Kocham was.
A pani?
A ja? Nie.
A to mam takie pytanie, no, panie są z jednego miasta?
Tak, z jednego. Zosia jest tylko z Kielc, ja jestem tylko z Gdańska, a Angela jest tylko z Bydgoszczy.
Ja coś powiem, ja ci powiem, że ty normalnie jesteś tak ładna, że robisz się coraz bardziej mądra.
<laughs> To ja zapraszam bardzo serdecznie, proszę bardzo, bo ja już chciałbym jechać. A ten...
Klapnę se.
To...
A nie będzie miał pan naprzeciwko, jak potrenujemy sobie ciut?
No skąd?
A koleżanka powiedziała, że z Bydgoszczy.
Nie złapał, nie złapał.
Nie?
Śmiało, śmiało się.
To ja może pierwsza bym... Tak. <clears throat> Nazywam się Bogdanowska Iwona. Jest... O Jezus Maria! O Boże! Sorry, ale tak mnie zżera stres. <clears throat> Nazywam się Bogna Iwańska. I jeżeli <laughs> można, jeżeli wygram, to chciałam powiedzieć, że lubię czytać i zwierzęta.
Ona śmieszna jest.
Tam. Takie przygotowane. Ja tam stawiam na to, że jestem spontaniczna, tak? Więc proszę mi zadać jakieś pytanie teraz.
Kogo najtrudniej byłoby pani skłamać? No, oszukać.
Oszukać siebie.
No.
Bo kiedyś, dawno temu była 8, a ja się okłamałam, że jest 10. I od tego czasu wiem, że nie można sobie ufać do końca.
A ja to stawiam na naturalność.
A twoje cycki o tym wiedzą?
Weź się!
Weź się.
Ja i tak wygram ten konkurs.
Każda z nas ma równe szanse.
No właśnie. Ale to ja się przespałam z organizatorem.
Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzwonię do pana z banku BGŻPNB Paruwa Zandanengiency.
Z jakiego banku?
No mówię przecież BGŻPN Paruwa.
Skąd?
No z banku.
Jakiego banku?
No co ta baba jest w reklamie? Ta no, żule albinos. Czy jakoś tak.
A w jak...
Bo my dzwonimy do pana z Wigilii firmowej. Chcieliśmy życzyć panu w imieniu świąt wesołych świąt.
No dziękuję. No.
I smacznego jajka. A i sprawdziliśmy pana konto. Miałby pan pożyczyć stówkę?
No ileż można łapać stopa? No! Marek, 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 ile można łapać stopa? Coś taki sztywny. No, wyluzuj. No, ale prawie żem się ugotowała, wiesz? Tak grzeją na tej stacji. Ale wiesz co, spociłam się, wyjdę na dwór, przewieję mnie i zdechnę.
Oby.
Coś ty powiedział?
Oby się ktoś zatrzymał, bo mi ręce z zimna odpadną.
No, a przecież dałam ci te rękawiczki na sznurku.
No tak, ale sznurek się zerwał, jak się próbowałem powiesić.
No, zmarł i mu się humor wyostrzył.
Ty miałaś mi przynieść coś ciepłego ze stacji.
No, przyniosłam ci, masz bycie na gorąco.
Dzięki, nie trzeba było.
No już przeczytałam. <laughs> Przeczytaj sobie, jak cywilizowani ludzie spędzają święta, no.
No, dobra.
Przepraszam bardzo państwa, może gdzieś was podrzucić.
Aha, zobacz, tylko się pojawiłam, od razu ktoś się zatrzymał. <laughs> Zobacz, jak działa urok osobisty. Pewnie, że tak, chodź. Skakuj do samochodu, no.
Proszę, proszę bardzo, wsiadam się.
Kurde. O, panie, możesz pan podkręcić troszeczkę grzanie? Strasznie ciągnie od Marka. Musiałeś tak zmarznąć?
No przepraszam.
No.
A państwo gdzie jedziecie w ogóle?
A wie pan co, jedziemy odwiedzić moich rodziców. Dawno żeśmy się nie widzieli.
No na święta, no cudownie, cudownie.
Tak.
To na pewno będą się cieszyć.
Na pewno, na pewno. A to kiedy żeśmy się ostatni raz widzieli?
No. No ostatni raz to na naszym ślubie.
No i tak jakoś tak nie do końca.
No nie do końca byli.
No, dobra, a co mam wpisać w nawigację?
Zakład karny Pionki.